Witam w programie Przerwa na Fitness. Mam przyjemność rozmawiać dzisiaj z kierownikiem klubu Fitness World, z panem Maciejem Nieściorukiem. Witam pana.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Chciałabym się zapytać, co rozumiemy pod słowem współczesny fitness?
W ogóle zacznijmy od tego, że fitness jest słowem pochodzenia angielskiego oczywiście, oznaczającym taką ogólną prozdrowotną sprawność. I pod pojęciem fitness, fitness klubu, bo to chyba pani pytała, to jest takie miejsce, gdzie się przychodzi właśnie tą sprawność uzyskać. Czyli jest to miejsce związane z treningiem prozdrowotnym, z treningiem amatorskim sportowym, z jakimiś ćwiczeniami korektywnymi z pogranicza korekty, rehabilitacji, spędzaniem takiego swojego czasu w sposób jak najbardziej korzystny dla swojego organizmu, jednocześnie przyjemny po prostu. I w towarzystwie ludzi nam podobnych, to też jest nie bez znaczenia. Ważne jest to, że tu mamy treningi w klubie i mamy treningi również sportowe. Bardzo trzeba wyraźnie zaznaczyć, że treningi w takim systemie fitnessowym, ogólnie rzecz biorąc, polegają na tym, że jest to trening, który powoduje przyrost sprawności, poprawę zdrowia, ale minimalizuje ryzyko powstania kontuzji, urazu, przeciążenia organizmu. Czyli na przykład, jeżeli ćwiczenie w sporcie zawodowym, wyczynowym funkcjonuje, ale jest ryzykowne ze względu na przykład na przeciążenie kręgosłupa, to z systemu fitnessowego ono jest eliminowane albo jest zmieniane tak, żeby to obciążenie niekorzystne, możliwe, zminimalizować.
Dobra, a proszę mi powiedzieć, jak wygląda zarządzanie takim klubem? To czy to trudne, a może przyjemne, trudne?
Coś na pograniczu. Ja oczywiście bardzo lubię swoją pracę i mam to szczęście, że robię to, co lubię, inaczej bym nie pracował w takim miejscu. W każdym razie jest to praca w usługach, czyli z jednej strony musimy zwracać baczną uwagę na klientów i ich potrzeby, a jednocześnie, i to jest takie bardzo delikatne, my od tych klientów jako trenerzy musimy również wymagać. Czyli jest to tak od strony, powiedzmy, psychologicznej i postępowania z klientami taka troszeczkę balansowanie na linie, no ale jesteśmy fitness, tak, że sprawni, więc jakoś sobie tam z tym balansowaniem radę dajemy. Niewątpliwie praca należy do jednej z ciekawszych, bo jest to praca z ludźmi, którzy mają jakąś pasję. To jest rzecz nieoceniona, tak? A czy trudno? Zależy od warunków zewnętrznych również, od tego, w jakim mieście się taki biznes prowadzi. W Szczecinie jest nie najgorzej, naprawdę. Ukłony dla Szczecinian. Od wielu, bardzo wielu rzeczy. Nie jest to nudne, nie jest to nudne.
No, w to nie wątpię, bo tyle przyrządów tutaj na siłowni i nie tylko. A proszę mi powiedzieć, jakimi motywacjami kierują się klienci, którzy tu przychodzą? Czy to jest tylko motywacja, aby dobrze wyglądać, czy też pytają się na przykład, jakie ćwiczenie wpłynęłoby dobrze, nie wiem, na daną partię mięśni, by nie bolało? I czy jest też jakieś ograniczenie wiekowe, czy przychodzą tylko młodzi ludzie, czy też młodzi i starsi?
Jest motywacja bardzo różna. To po prostu tak jest w każdej dziedzinie życia. Możemy rozróżnić tak z psychologicznego punktu widzenia motywację jakąś, powiedzmy, głęboką i jakąś taką troszeczkę bardziej płytką. Do takiej motywacji niezbyt głębokiej to należy niewątpliwie właśnie tylko dbanie o własny wizerunek. Natomiast do naszego klubu akurat przychodzą osoby bardzo świadome i przychodzą nie po dużą masę mięśniową czy po jakiś w ich mniemaniu super wygląd, ale właśnie przychodzą ćwiczyć ze względu na zdrowie, na sprawność i bardzo duża grupa ludzi, klientów przychodzi ćwiczyć dlatego, że uprawiają jakąś dyscyplinę sportu i na przykład narciarstwo, sezon się zbliża.
Cieszę się bardzo.
Pozdrawiamy narciarzy, tak? I przed nartami potrzebujemy jakiegoś treningu, który by nam umożliwił to wykorzystanie czasu na urlopie narciarskim w sposób bardziej efektywny i z mniejszym zagrożeniem dla zdrowia. I tak jest przez szeregu dyscyplin, od tenisa począwszy, poprzez windsurfing, co tam sobie wymyślimy, tak?
A na siłownię przychodzi więcej kobiet czy mężczyzn? Bo dzisiaj akurat widzę, że tu panowie królują, a jak jest z kobietami?
No tak, drodzy Państwo, jest bardzo wczesna pora jeszcze. W tym momencie ruch poranny już się skończył, bo coraz większa grupa ludzi przychodzi ćwiczyć koło godziny 7, 8. Kończą trening i właśnie w tym momencie jesteśmy. Natomiast no, nie wyciągajmy wniosków, że trzech panów ćwiczy akurat w tym momencie, bo to specjalnie tak dobraliśmy też czas. Natomiast bardzo dużo kobiet ćwiczy, to się troszeczkę więcej mężczyzn, ale to jest proporcja 60 do 40. Sporo kobiet zaczyna być świadomych tego, co im może zaoferować siłownia, a jeżeli się dysponuje dobrą kadrą, to w sensie kadrą instruktorską, kadrą trenerską, To są specjalne programy układane indywidualnie po prostu dla kobiet, które mają za zadanie zrealizować ich cele treningowe, oczywiście bez jakiejś rozbudowy na przykład masy mięśniowej, która w przypadku sylwetek kobiecych to nie zawsze jest pożądana, prawda? Umówmy się, tak.
Raczej chyba zrzucenie paru kilogramów i smukła sylwetka.
To powinno iść w parze, tak? Czyli nie tylko niższa waga, ale większe silniki, które pozwolą ze starego, powiedzmy, samochodu, jak po tuningu się zrobi, tak? To jest lżejszy, mocniejszy silnik i jest dużo większa sprawność, no i frajdę po prostu z aktywności fizycznej.
A chcę się zapytać tak z czystej ciekawości, bo powiedział pan, że najwięcej ludzi ćwiczy rano, czyli ćwiczenia takie załóżmy poranne, bo tu akurat nie widzimy sporo ludzi, lepiej wpływają na organizm niż jak przychodzimy załóżmy wieczorem na siłownię?
To zależy od tego, co kto ćwiczy, zależy od organizacji dnia, od jakiegoś reżimu, który jesteśmy w stanie sobie narzucić, ale generalnie ćwiczenia poranne mają bardzo dobry wpływ na organizm. Nie mogą być one zbyt forsowne, bo przecież przed nami jeszcze cały dzień aktywności, no ale standardowo utarło się już w takim obrazie, na przykład na zachodzie, że rano ludzie wychodzą biegać, potem idą do pracy, prawda? Ta organizacja dnia powoli zaczyna przenikać do Polski i naprawdę jest coraz więcej zwolenników ćwiczenia przed pracą. Zaczyna się dzień z przeświadczeniem, że zrobiło się już coś pożytecznego dla siebie, coś fajnego. No i potem idąc do pracy już mamy powiedzmy jeden punkt dnia pozytywnie odhaczony, co no, wpływa generalnie na nasze dobre samopoczucie i potem no, również efektywność w działaniach zawodowych. Także polecam ćwiczenie rano, chociaż ono wymaga troszeczkę reżimu i przez pewien czas no, jest to pewna adaptacja tutaj też konieczna, bo jednak trzeba rano wstawać, jest się bardziej zmęczonym po treningu, dopiero po pewnym czasie zaczyna to przynosić efekty, ale one są naprawdę znakomite. Wszyscy, którzy ćwiczą rano, mogą to potwierdzić.
Więc tylko mobilizacji nam trzeba. A jeszcze jedno pytanie. Skąd zamiłowanie do siłowni? Akurat do siłowni, która ma wpływać na nasze zdrowie pozytywnie, na zdrowie, na naszą sylwetkę.
To znaczy ja siłownię traktuję w sposób szczególny, chociaż to nie jest moja jedyna pasja oczywiście, natomiast siłownia właśnie jest obecna w każdej w zasadzie dyscyplinie sportu i jest to bardzo finezyjne narzędzie do poprawiania sprawności, która jest nam potrzebna, tak jak mówiłem wcześniej, i na przykład przy tenisie, windsurfingu, jeździe na nartach, w zasadzie każdej dyscyplinie sportowej, do jeździectwa włącznie i żeglarstwa. Także Jest to narzędzie finezyjne, a niestety kojarzone jest często z takim, no nazwijmy to łupaniem orzechów, tak? Że przychodzą ludzie, rzucają ciężarem po to, żeby się napakować, co wcale nie jest prawdą. Na siłowni można zrealizować bardzo wiele celów treningowych i jest to bardzo ciekawa praca przede wszystkim z pojedynczym człowiekiem jako trener. Zajęć siłowych takich grupowych na siłowni jest niewiele możliwości, żeby prowadzić, więc jest to siłą rzeczy trening bardzo spersonalizowany, układany dla konkretnej osoby, gdzie jest miejsce na założenie dokumentacji treningowej, wyciągania wniosków z treningów, takiej optymalizacji postępowania treningowego dla konkretnego człowieka w realizacji jego celów treningowych, które, no dodajmy, no, powinny być ustalone razem z trenerem, bo ktoś może sobie założyć, że będzie biegał maraton, prawda, a niekoniecznie ma do tego warunki, albo będzie podnosił duże ciężary, a też niekoniecznie ma do tego warunki, czyli gdzieś trzeba z trenerem rozmawiać o naszych możliwościach przed przystąpieniem do ich realizacji.
Dobrze, dziękuję bardzo, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić tylko ludzi wszystkich do siłowni i zacząć trochę ćwiczyć do klubu i przyszłych narciarzy zapraszamy, bo niedługo sezon się zaczyna.
Klubu, po prostu do klubu, tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Będziemy przygotowywać jakieś programy z tego, co już rozmawialiśmy na temat właśnie przygotowania się siłowego do nart, także pozdrawiamy narciarzy jeszcze raz.
Pozdrawiamy.